No i dzwonię do swojego kolegi Blade'a.
No, siedzisz w domu, dzwoni do ciebie telefon.
Okej, odbieram już taki, wiesz, zmęczony lekko, już chcę się położyć spać, a tu mnie ktoś próbuje bardzo wkurwić. Jestem lekko podirytowany.
Zaczyna się robić skończyć około 9.
Patrzę na wyświetlacz, a dobra, to ten debil. Odbieram.
No, Blade, ruszaj dupę na Link Street. Tak w trybie now.
Co?
Ruszaj się, nie piernicz.
A po co?
Chodź, chodź. I weź hajs.
Dobra, będę.
I rozłączam się.
A, no <laughs> dobra, dobra. No to wiesz, przebieżka szybka. Torba na plecy standardowo.
No dobra. No to po chwili dołączasz.
No.
Stoi koleś niski, swoją już kolejną w zębach. Tam gadaliście o broni. Coś.
No, Jimmy, się ten, przywitaj się z moim kolegą, Blade'em.
No dobra, dobra, bo czas to pieniądz. Co trzeba, co trzeba?
A, wiesz. Blade, powiedz tylko, co tam potrzebujesz.
Co masz? Siemanko, wiesz, sklejam grabę, nie, i w ogóle.
No, podał ci rękę. Taki niski koleś. Niskiej budowy, także górujecie nad nim.
Mhm.
No, Blade, wsypnij mu tam słówko, czego potrzebujesz.
No <laughs> najlepiej to jakiś karabin snajperski preferuję, no ale nie wiem, czy masz takie zabawki. I ile to kosztuje?
Mogę mieć, ale to droga zabawa jest.
Konkrety, konkrety.
No takiej średniej klasy karabin nierejestrowany. Myśli, myśli. 5 koła?
Ja myślę, że dobra oferta. A dałoby się jakoś ją lekko zmodyfikować, żeby, nie wiem, czytała tylko moją dłoń czy coś. Dobra, teraz taki off-top. Czy można takie coś w ogóle zrobić w tej grze?
To znaczy co?
No, że karabin reaguje tylko na moją dłoń, że wiesz, jakieś odciski czy coś jakieś.
Oczywiście, genetycznie połączony.
No. Mhm. O właśnie. Nie wiedziałem, jak to nazwać.
Tak, tak, możesz.
Okej, no to takie coś, ile to by kosztowało domontowanie czegoś takiego?
No to zejdzie trochę czasu. Tak od ręki ci tego nie załatwię.
Ja to potrzebuję, człowieku, na wczoraj.
No tak z 2 tygodnie.
A to nie, kurde. To ja to potrzebuję na wczoraj.
No giwerkę na jutro, pojutrze najpóźniej mogę załatwić.
Dobra, a to jakieś ewentualne modyfikacje później, to? Można uderzać?
No tak, tak, zapraszam, zapraszam. No jak rozmawiacie, widzicie, że z kieszeni wyjął taki mini komputerek i zaczyna coś tam szperać.
Dobra, to...
Dobra, Jimmy, jeszcze potrzebuję jakiś PMK jakąś.
Dobra, ja mu rzucam 8 koła i pytam się, czy starczy.
No, z nabojami, czemu nie? Jaka luneta?
Dobra, Jimmy, jeszcze potrzebuję jakiś PMK.
No, średniego zasięgu. Tak myślę.
Dobra. A dla ciebie UMP? Może być?
No, chyba może być.
No to dwa koła.
No to rzucam mu 3.
Jakieś takie szybkostrzelne, małe coś, jakby wiesz, na wszelki wypadek gdzieś mieć lepiej zawsze coś przy nodze.
Pistolet maszynowy? Uzi?
Nie, PMA nie.
A co?
Jakiś zwykły pistolet.
Glock 17. Szybkostrzelny. 30 pocisków. Może nie powala, ale zasłonę może zrobić porządną.
No, takim czymś to bym się interesował.
No to 1000 za to.
Dobra, z nabojami, tak?
Tak, tak. Po 100 nabojów dostaniecie.
Dobra.
No okej.
Fajnie się robi z tobą interesy. I podrzucam mu kartkę z moim numerem też do tego.
No bierze tą kartkę, popatrzył. Nie, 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 nie. Tu ja już mam swoje zasady.
O, dobra, rozumiem.
Jimmy nie taki pierwszy lepszy. Dobra, Jimmy, to załatw mi to na jutro i się dogadamy.
To...
Zadzwonimy czy coś.
Gdzie to na jutro? Na wczoraj.
Dobra. Broń będzie do odebrania w starym magazynie ubrań na rogu 25.
Mm.
Przy ulicy 25.
Okej. Jutro?
Jeszcze potwierdzę, czy jutro.
Dobra, to zadzwoń tylko. Na razie.
Dobra. No i oddalił się, zabrał pieniądze, w międzyczasie je przeliczył.
Mm.
<laughs> Dobra, u mnie już dziewiątka poszła. A ty, a temu kupiłeś? Jak on miał, Boże. John?
Przecież zamówiłem mu PMK, co? Dałem mu 3000.
Dobra.
No i gość mi będzie miał 2,5 koła wisiał, więc wiesz.
<laughs>
Będzie musiał albo chwilę za darmo robić, albo mi hajs odda. To już od niego zależy. No dobra, to
Okej.
Spoko, spoko.
co, Blade? Na razie. Zbijam z nim pionę i ruszam do domu w swoją stronę.
Okej.
No i co, jestem w domu chyba, tak?
Okej, to dzięki za kontakt, no.
No już porozchodziliście się po domach. No już idziecie spać generalnie, bo już się późno zaczyna robić.
No. No to śpimy, nie?
To ja tam ustawiam swoje łóżko, próbuję coś ogarnąć, bo już wiesz.
Następny dzień. No masz delikatny syf.
Rozpierdol. Czuję to. Dobra, ogarniam powoli i już chowam moje bronie tam gdzie zawsze.
Okej.
Przy sprzątaniu znajduję coś, nie wiem, jakiegoś nietypowego.
A rzuć sobie kosteczką.
Ósemka.
Znajdujesz sygnet, który nie należał do ciebie. Wydaje się dość drogi.
No okej. To przyglądam się temu sygnetowi, tak wiesz. I wezmę go gdzieś jakoś ukryję. Najlepiej gdzieś, nie wiem. Za drzwiami pewnie mam tam też jakąś klepkę wyjmowaną czy coś. Mogę kawałek deski odchylić, to tam też pakuję.
Okej, na tym sygnecie jeszcze zauważasz, że są inicjały z tyłu JC.
Okej. Okay.
Johnny Cage.
Na razie nic mi to nie mówi, ale może mówić później.
No spoko, to jest jakiś sygnet, załóżmy, z jakimś tam orłem pozłacany. Nie wiesz dokładnie, czy to jest złoto, czy nie złoto, taki wydaje się dość ciężki.
Dobra, sprzeda się.
Spoko. Dobra.
Następny dzień, tak?
Następny dzień, no bo generalnie coś jeszcze robicie w nocy?
Nie.
No ale śpimy.
No spoko. Następnego dnia rano się budzicie. Do ciebie, Brian, puka ktoś do drzwi.
To tak, szybko się ubieram, chyba że już jestem ubrany i pistolet w kieszeń, wiesz, trzeba być ubezpieczonym. No i pytam, kto tam?
To ja, Mallory.
No okej, no to otwieram.
Słuchaj, Roger chce się z tobą zobaczyć. Nie chciał dzwonić.
Powiadasz. No dobra, no to...
Mhm. Przyjdź jak najszybciej.
No okej, do baru, tak?
Tak, do baru. Na zaplecze od razu.
Zamykam ze sobą drzwi. No i idę z Mallory i pytam się, czy jedzie ze mną, czy idzie na piechotę.
Nie, ona już poszła, wsiadła na motor i odjechała.
A, okej. No, wow, kurde, ma swój motor. Dobra, no to co, do Camaro. Odpalam i na zaplecze do Rogera, nie?
No spoko, Roger siedzi, wchodzisz na zaplecze, widzisz, jak siedzi i zobaczył ciebie i nagle przestał rozmawiać. Rozmawiał przez telefon, nie słyszałeś o czym.
Mhm.
Odłożył telefon. Mówi, siadaj, siadaj.
No i wsiadam, nie?
Dobra, już wiem mniej więcej, co się będzie działo.
No to mów.
Ta babka, z którą gadaliście, to jest, tak jak ci mówiłem, prawa ręka zastępcy
Tej korporacji.
korporacji. I ten zastępca chyba będzie chciał coś wykombinować, żeby przejąć całą korporację. Także gruba, gruba robota się szykuje. Także te 80 koła, co wam dała, to jest wręcz podejrzane, że tak mało i dlaczego ludzi wybrali stąd? Czemu nie wzięli swoich najemników?
Wiesz co, Roger? Wydaje mi się, że po prostu ona coś mówiła, że nic się nie może dowiedzieć szef. Także możliwe, że to dlatego nie brali swoich najemników. To by było podejrzane, nie myślisz?
Możliwe. Wiesz, jak zawsze jak zaczyna Roger kminić, to się tak po brodzie gładzi.
Wiesz co, Roger? To nie jest wygodne miejsce, ale zawsze można by było trochę pomóc temu szefowi, czy coś takiego. Wiesz, o co chodzi, nie? Skminić więcej po prostu hajsu. Także można to coś jeszcze poreperować.
No właśnie o to chodzi, żeby jak z nich wyciągnąć, jak to z nich wyciągnąć.
Wiesz. Możemy... Ja bym zrobił tak. Najpierw porwiemy tą furgonetkę, czy co to tam jest, ten konwój w każdym razie z bronią. Broń się zawsze przyda. Nie tylko do tej akcji. Wiesz, jak to jest. Więc to zrobimy najpierw, a potem możemy pomyśleć. Szczerze, ja bym pokombinował coś z tym szefem, który jest teraz, bo jeśli udzielilibyśmy paru ważnych informacji, no to wiesz.
Z Bainesem?
No wiesz, hajs to hajs.
Przecież ten twój znajomy ponoć tam coś nawywijał z Bainesem.
Wiesz.
Z tego co słyszałem, Bainesem nie da się...
Chodzi o to, że on chce mieć...
On nie rozmawia z takimi jak my.
Ej, Roger, wiesz, on chce mieć hajs, chce mieć swoją korporację, a my też chcemy hajsu. Informacje nieważne od kogo.
Patrz na to, patrz na to. I pokazuje ci komputer, odwrócił monitor w twoją stronę i pokazuje ci notowania giełdowe.
No. No ja się na giełdzie trochę znam, więc...
I pokazuje ci pierwsze miejsce, kto zajmuje, a ta firma, o której rozmawiacie, jest na czwartym miejscu. Zaznaczył na nią i szacowane obroty to około 35 miliardów eurodolarów. Tu jest kasa, stary.
No też racja.
Także te 80 koła to jest nic.
Dobra. To ja wiem.
Liczę na to, że coś dla starego Rogera się znajdzie.
Roger. Roger, wiesz. Załatwiłeś mi tą robotę, tak?
No tak.
No to załatwiłeś mi wóz, którym mogę jeździć, tak?
No tak.
Załatwiłeś mi pierwszą robotę. Załatwiłeś mi drugą robotę, tak?
No tak.
To co się martwisz? Przecież, że ci coś odpalę, nie?
Nie martwię się, ale trzeba myśleć o przyszłości, o zabezpieczeniu, emeryturze. Już taki młody nie jestem.
Ej, no wiesz, Roger, widzę to, nie? Jesteś moim kolegą, więc na pewno ci coś odpalę.
No.
Spokojnie.
Wiesz, że na mnie zawsze możesz liczyć.
No, wiem, wiem. To co, Roger? Ja proponuję zrobić tak. Najpierw konwój, później cała reszta, ale myślę, że... No... Można by było prezesa firmy albo tego, który chce przejąć tą całą firmę, w jakiś sposób naciągnąć na hajs, wiesz.
Dobra.
Informacja to cenna rzecz, nieważne od kogo się ich dowiadujesz, ważne, że się ich dowiadujesz, nie?
Pilnować.
No, także coś wykombinuję.
Dobra. Giwerki masz?
Wiesz co? Załatwiłem sobie, znaczy załatwiłem moim współpracownikom broń, tak jak kojarzyłeś Blade'a i takiego jednego gościa, takiego dziwnego.
Hmm?
W każdym razie tego gościa?
Od kogo masz? Od Mike'a czy od Jimmy'ego?
Od Toma. A bronię mam od Jimmy'ego.
A, Jimmy dobry sprzęt sprzedaje. Jimmy nigdy się nie wystawi.
No, znam go już troszkę, więc wiem o tym, co on załatwię. W każdym razie zdałem mu trochę hajsu i załatwiłem broń, wiesz, z gołymi rękami tam nie pójdziemy, nie?
No nie.
Na ten konwój.
No nie.
No. Także nie martw się, jak będę miał jakiś hajs czy coś takiego, co nie. Jak po konwoju po prostu powiem ci co i jak, nie? I po prostu usiądziemy i wykminimy coś, nie?
Dobry chłopak.
Razem.
Dobry chłopak. Klepię cię po ramieniu.
Dobra, no to ja żegnam mojego kolegę Rogera i wychodzę.
No spoko. No Roger też wyszedł, poszedł do baru tam coś.
To ja się
Obsługiwać klientów.
kieruję do Camaro, nie?
No spoko.
Wsiadam do niego, odpalam, zanim gdziekolwiek pojadę, nie?
No luz, luz.
Dzwonię do Jimmy'ego. Zapytać się, co z tą bronią.
No siema, broń będzie na wieczór. W magazynie, tak jak mówiliśmy.
No, dobra, dobra. Zgłoszę się tam z Blade'em, tak jak gościa kojarzyłeś, nie? Ten, co ci karteczkę podsuwał.
Okej.
I z takim jednym Johnem dziwnym. Ale wiesz...
No dobra, tylko uważaj, tam wiesz.
To żeby mnie nikt nie śledził, tak? Czy coś takiego?
C.
No spokojnie. No i na razie, na razie, nie? I rozłączył się.
Spoko.
No co?
No to już dobija południe, nie?
Wracam do swojej rezydencji, nie? No wracam.
Przydałoby się zwlec z łóżka.
No, ty już raczej powinieneś być po ćwiczeniach swoich porannych.
No tak.
<laughs>
Przebieżka rano była. Kondycha jest, chyba.
Tak. No dobra. To co robicie?
No jest popołudnie, nie?
Mhm.
Tak myślę, co. Zostało nam dzień do konwoju chyba, nie? Jutro
No tak.
No tak, na następny dzień ma być konwój.
czwartek jest. Dokładnie.
Dobra. To ja dzwonię do mojego znajomego Briana Phillipsa. No i się pytam, czy on podjedzie po mnie, czy mam iść do niego do chaty. Bo trzeba coś z tym wykminić, nie?
No to ja słyszę telefon pewnie, nie?
No tak, no rozmawiacie.
Myślałem, że odebrałeś.
A, rozmawiamy już, okej, okej.
<laughs>
No to podejdź tu, paliwo drogie, a mi się nie chce podjeżdżać.
Ja tyle. Dobra. Zanim on dojedzie do domu, tam od Rogera, to ja dojdę chyba.
No to rozłączam się i czekam, nie?
No spoko.
Znaczy podjeżdżam to do domu.
Dobra, to spotykamy się już u ciebie w domu.
No.
No dobra.
I obgadujemy, bo tam... A, wiesz...
No wiesz, broń
Konwój przyjedzie.
będzie dopiero pod wieczór, nie?
No tak, wiadomo.
Ja coś tak sądzę, że możemy zrobić... A czy to się powiedzie?
A w ogóle wiesz mniej więcej, gdzie to będzie podjeżdżać? Którędy to jedzie?
Nie za bardzo, musiałbym się dowiedzieć. Kurde.
To dzwoń do tej, Boże, jak ona miała. Ta Japonka.
Nie masz do niej numeru telefonu.
Czy Chin.
Nie mam do niej numeru. Ona ma do mnie chyba, o ile dobrze pamiętam. Pytanie, pytanie.
A ty jesteś mały przedsiębiorczy.
No powiedziała, że do was się odezwie, nie?
Ale w czasie przed konwojem, tak?
No tak, tak.
A, no to okej, no to spokojnie, nie martw się, ona się mówiła przecież, że się sama odezwie. Słuchaj, wieczorem przydałoby się podjechać pod te bronie. A w nocy, tak szczerze ci powiem...
Bierzemy tego małego zgreda?
Do Jimmy'ego?
No.
No, do Jimmy'ego. Nie do Zgreda, tylko do Jimmy'ego. On dobrą broń załatwia.
Ale czy bierzemy Johna? O to mi chodzi.
A, to się pomyśli. Wiesz, weźmiemy go, bo to jego givera tam też jest, nie?
Nie, bo wiesz. Ale to się później przekaże po prostu, no.
To chyba, że tak.
No wiesz, tak naprawdę go nie znamy. My siebie niby znamy od tygodnia, ale już drugą czy trzecią misję ze sobą robimy.
Niby też racja. Dobra, w każdym razie...
Wiesz, ja tam do ciebie trochę szacunek mam.
A, trzeba też... No, ja do ciebie też. Wiesz, konwoj konwojem, korporacja korporacją, nie? Ale tak ci powiem, że przydałoby się od nich trochę... Z Rogerem rozmawiałem, że przydałoby się od nich trochę więcej kasy wyciągnąć, bo 80 tysięcy przy tym, co oni zarabiają, jest mało, nie? Także po konwoju po prostu ja się spotkam z Rogerem, tam żeby wiesz, bo powiedziałem, że ja się z nim spotkam, żeby ciebie nie wciągać już tak.
No. A Roger narzuci nam jakichś ludzi, czy co? Czy tylko w trójkę mamy iść tam?
Zobaczymy jeszcze, zapytam Rogera może jakiegoś...
Nie wiem, weź do niego zadzwoń czy coś.
Nie rozmawiałeś z Rogerem na ten temat.
Wiem.
To weź do niego zadzwoń, pójść na głośnik.
Zobaczę, jeszcze porozmawiam. No dobra, no to dzwonię do Rogera.
Czy byłby w stanie jakąś jedną, dwie osoby.
Odebrał?
No po chwili czekasz, czekasz, czekasz. No siemano, co tam?
No, Roger, powiedz mi, czy znajdziesz jakąś osobę, która mogłaby nam pomóc?
Kurwa, no ciężko będzie. Pamiętasz tego wana, co naprawialiście?
No?
No, z dupencjami?
No pamiętam. Chodzi ci o tego gościa?
No to teraz... No... To teraz moi ludzie wszyscy są zajęci, bo te kobiety, wiesz... Na sprzedaż poszły i duża aukcja się szykuje.
No, okej.
Potrzebuję ochroniarzy, także nie mam nikogo pod ręką, ale poszukam. Jak coś, to dam ci znać. Do jutra, tak?
No dobra.
Potrzebujesz znać?
No tak najlepiej, znaczy wiesz co, jutro do popołudnia mniej więcej.
Dobra.
Nie później.
Postaram się coś załatwić.
No okej, na razie. Się rozłączę.
No spoko.
No to tak jak sam słyszałeś zresztą, bo było na głośno mówiący.